Myślę, że powinny powstać jakby szkoły e-sportowe, sportowe z prawdziwego zdarzenia. Głównymi kierunkami jest właśnie edukacja o żywieniu. Grasz w gry komputerowe, ale przede wszystkim nie tylko grasz w gry komputerowe w szkole, tylko po prostu masz ileś tam godzin e-sportowych, ale przede wszystkim jak masz słabe wyniki sportowe, to po prostu wyrzucany zostajesz ze szkoły. Nie kontynuujesz tego. Jak w NBA, że musisz bardzo dobrze też być w miarę na jakimś poziomie stać edukacyjnym, żeby po prostu iść dalej, po prostu grać w kosza. Tak samo myślę, że powinno być tutaj jakiś taki już po prostu już po bandzie zmienić, wywrócić to do góry nogami, że nie jak stolik, tylko coś innego, tak? Że po prostu musisz iść, coś zapracować na coś, też być sportowy i to jest przepustka twoja, że będziesz po prostu też dostajesz furtkę, będziesz też sportowcem. Może tak trzeba iść po prostu, no nie wiem, już szukam takich hardkorowych rozwiązań, żeby czymś zachęcić to, tak? Tak samo po tych obozach patrzę, że jak chcesz być u mnie w drużynie, musisz być dobry sportowy. U mnie nie było w drużynie poobozowej gościa, który po prostu nie potrafi nic zrobić. Tam jest gości, ja chciałem takiego gościa mieć taką drużynę, gdzie widziałem samego siebie. Dobry był we sporcie i we sporcie. Więc może to jest temat po prostu zrobić szkołę z prawdziwego zdarzenia, że jeśli chcesz być kimś właśnie gdzieś w internecie od młodego, uczyć tego schematu, że jednak ten aspekt sportowy jest bardzo ważny, że musi z tobą iść za rączkę cały czas, jeśli chcesz być sportowcem i może to byłoby spoko, bo tak to powiem ci ciężko, naprawdę. Mi się wydaje, że tej maszyny już bardzo ciężko zatrzymać będzie. Nie zmienimy już, czasy są takie, mówię, maszyna ruszyła, ciężko to zatrzymać.